Cześć, tu Piotr Wojciechowski. Witam Was na moim kanale, gdzie dzielę się praktycznymi poradami dla właścicieli samochodów. Od codziennej jazdy po właściwą obsługę auta. Jeśli zależy Ci na bezproblemowej i komfortowej jeździe, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych nowych wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Kompresja to poziom ciśnienia wytwarzanego w cylindrze pod koniec suwu sprężania, bez paliwa lub przy wyłaczonym zapłonie. Ponieważ wskaźnik ten zależy od stanu silnika, jego spadek może być pierwsza oznaka nieprawidłowego działania, wypalenia, usterek, pęknięć, deformacji i ścierania części. Przed zwiększeniem kompresji w silniku należy zmierzyć jej poziom w momencie serwisowania i porównać go ze standardowym wskaźnikiem. Objawy niskiej kompresji. Objawami niskiej kompresji mogą być zwiększone zużycie paliwa i oleju, szybki początek głodu oleju w przypadku nieterminowej konserwacji. Zmniejszona moc silnika przy niskich obrotach, niebieski lub niebieskawy dym wydechowy spowodowany szybkim zanieczyszczeniem komory spalania, niestabilna praca jeden lub więcej cylindrów przy niskich prędkościach obrotowych, trudności z rozruchem. Wartość kompresji charakteryzuje siłę sprężania zawiesiny paliwowo-powietrznej w cylindrach. W przypadku standardowego silnika niska kompresja jest zauważalna przy niskich obrotach i rozruchu w niskich temperaturach. W przypadku silników wysokoprężnych obniżenie wskaźnika jest bardziej krytyczne, ponieważ zapłon paliwa następuje w nich z powodu gwałtownego wzrostu ciśnienia. Przyczyny awarii i diagnostyka. Przyczynami niewystarczającej kompresji w cylindrach mogą być następujące zjawiska: osadzanie się, zużycie pierścieni tłokowych. Zwykle części te pozostają ruchome w rowku na tłoku. Gdy tłok się porusza, ściśle przylegają do ścianek cylindra i zapobiegają przedostawaniu się oleju i spalin do komory spalania. Gdy rowki się zakoksują, stają się ciasne i tracą mobilność, co prowadzi do zanieczyszczenia komory. Problem ten może wystąpić przy braku rozgrzania silnika, częstej jeździe z niska prędkością i stosowaniu niskiej jakości oleju silnikowego. Cylinder z taka usterka ulega awarii przy niskich prędkościach. Zużycie grupy cylinder-tłok, powstawanie rys na tłoku. Po zużyciu cylindrów i pierścieni tłokowych powstają otwory, przez które olej i powietrze dostają się do komory spalania. Zmniejsza to moc silnika, zwiększa zużycie oleju, a spaliny stają się ciemnoniebieskie. Gdy pojawiają się rysy, praca silnika na biegu jałowym staje się niestabilna. Wady, pęknięcia i spalone zawory. Zatankowanie paliwa niskiej jakości prowadzi do zanieczyszczenia głowicy cylindrów. W miarę użytkowania warstwa sadzy zaczyna zakłócać działanie zaworów, co prowadzi do powstawania szczeliny przy wejściu do komory. Wypalenie zaworu następuje przy nieprawidłowo ustawionym zapłonie, gdy paliwo zaczyna spalać się w ścieżce wydechowej. Zdeformowany i spalony cylinder traci funkcjonalność przy niskich obrotach.
Ciśnienie sprężania zmniejsza się od dwóch do dziesięciu razy, gdy dławik jest otwarty i znika całkowicie, gdy dławik jest zamknięty. Przedmuchanie warstwy przed blokiem cylindrów. Regularne przegrzewanie, niskiej jakości paliwo i komponenty mogą prowadzić do spalenia uszczelki zapewniającej szczelność połaczenia. Zużycie wałka rozrządu. Zużycie wałka uniemożliwia pełne otwieranie i zamykanie zaworów. Ciśnienie może zostać utracone z powodu luzów zaworowych i późniejszych usterek układu zaworowego. Cylinder traci funkcjonalność przy niskich prędkościach, chociaż kompresja jest częściowo zachowana, nawet gdy przepustnica jest zamknięta. Wypalenie tłoka. Usterka ta jest często obserwowana w samochodach sportowych, które są eksploatowane pod dużym obciążeniem i zasilane paliwem wysokooktanowym. Diagnoza. Do zdiagnozowania stanu układu cylinder-tłok potrzebny będzie kompresometr. Zaleca się wykonywanie pomiarów w dwie osoby, jeden uczestnik dokona pomiarów, a drugi zapewni niezbędne warunki wewnątrz samochodu. Diagnostyka jest przeprowadzana w następującej kolejności: naładować akumulator, rozgrzać silnik, zablokować dopływ paliwa do cylindrów, N P. Wyłaczyć pompę benzynowa, odkręcić wszystkie świece, zmierzyć wskaźnik przy otwartym i zamkniętym ssaniu, zwykle pierwszy odpowiada jeden myślnik jeden, dwa M P A, a drugi zero, sześć, zero, osiem M P A. Bez wyjmowania wtyczek kompresję można zmierzyć na testerze silnika. Monitorują one amplitudę prądu rozrusznika podczas rozruchu, ciśnienie i wysiłek rozruchowy wału korbowego S A powiązane bezpośrednią zależnością. Ustalenie przyczyny usterki często odbywa się metoda siłowa. Właściciel samochodu może sam zdiagnozować problem, zastosować dodatki czyszczące i kompresujące. Jeśli najprostsze metody okaza się nieskuteczne, maszyna trafia do centrum serwisowego wyposażonego w specjalistyczny sprzęt. W najgorszym przypadku przywrócenie parametrów będzie wymagało całkowitego demontażu i remontu silnika. Metody przywracania parametru. Metoda przywracania kompresji jest uzależniona od przyczyny spadku tego parametru. W zależności od charakteru problemu można zastosować następujące metody: rozkoksowka pierścieni tłokowych, oleje płuczące, szybko działające kompozycje do rozkoksowki. Zastosowanie dodatków w celu przywrócenia kompresji. Remont silnika. Regulacja, docieranie i wymiana zaworów rozrządu. Żywotność grupy cylinder-tłok zależy od trybu pracy, jakości paliwa i oleju silnikowego. Aby zmniejszyć ryzyko spadku kompresji, konieczne jest regularne serwisowanie samochodu. Aby zapobiec spadkowi kompresji, należy stosować paliwo wysokiej jakości, regularnie wymieniać olej i czyścić wtryskiwacz, aby zapobiec detonacji. Dodatki zwiększające kompresję.
Dodatki mogą o powierzchnię tłoka i komory sprężania. Ich głównym zadaniem jest zmniejszenie tarcia na funkcjonalnych częściach silnika. Odmiany istnieją następujące rodzaje dodatków silnikowych zwiększających kompresję, remetalizatory, kondycjonery, dodatki teflonowe, modyfikatory i geomodyfikatory. Plusy i minusy. Zaletami stosowania dodatków S A możliwość niezależnego przywracania ciśnienia, zmniejszenie zużycia oleju na tlenek węgla, obróbka powierzchni ciernych, wygładzanie małych nacięć o wielkości rowka do zero przecinek pięć jeden milimetra i całkowitej powierzchni nacięć do siódmego października. Zmniejszenie ryzyka powstawania wad tarcia, zapobieganie głodowi oleju z powodu zatrzymywania środka smarnego na powierzchni. Wady modyfikatorów obejmują następujące aspekty: zanieczyszczenie komory spalania pozostałościami filmów odbudowujących, nieskuteczność. W przypadku zużycia części i koksowania pierścieni, wysokie ryzyko awarii na drodze, gdy kilka przyczyn spadku ciśnienia jest połaczonych. Zaleca się połaczenie stosowania dodatków z nadzwyczajna inspekcja samochodu. Diagnostyka wszystkich zespołów silnika pozwoli określić awarię, która w największym stopniu przyczyniła się do obniżenia ciśnienia sprężania oraz warunki jej wystąpienia. Nie zaleca się stosowania dodatków w nowych silnikach, ponieważ rzadko mają one wady, które można usunąć poprzez nałożenie powłoki ochronnej.